Cześć, witajcie, z tej strony Cardi Show w kolejnym odcinku z World of Tanks serii Bitew. Dziś jedziemy MT-25, czołgiem radzieckim szóstego poziomu, typ lekki. Jak widzicie, tutaj pancerz z przodu mamy 45 mm, z boku jest 45 oraz z tyłu, no niestety nie pamiętam. Dziś jesteśmy na mapie Malinówka, wyrzuciło nas na 8. tier. Nie sądziłem, że coś z tego dobrego będzie. No ale jedziemy z tym koksem. Trochę teraz przyspieszymy. Postanowiłem pojechać okrężną drogą, bo tam raczej nic nie miałem do roboty, więc się tam na nic nie przydałem. Tutaj strzeliłem na ślepo, może trafię, ale chyba nie. Dobrze, tu zostawimy, bo tu już się będą dziać rzeczy. Oj, coś za mocno. O, jest. Coś się tu będzie dziać, więc zwolnimy do normalnego. Dobrze, jestem tu sam, więc dobrze jakby nic tu wielkiego nie wyjechało. No i na szczęście tak się stało, tylko MT-25, czyli ten sam. Na razie to ja wygrywałem, niestety dostałem obrażenia, ale go podpaliłem. Gdyby nie to, byłaby to bardzo wyrównana walka. No i zaś jeszcze on parę razy nie trafił, no i go wykończyłem. Więc pojechałem okrężną drogą. Przyspieszymy znowu. I tutaj co mamy? Tutaj nam wyskoczy koleżka, bardzo szybki. Lecz no nie najlepszy, AELC AMX. Strzeliłem w gąski, myślałem, że pójdzie po kącie, ale udało się. Ale i tak zrykoszytował. No i tutaj zaś zgarnął, ale też go podpaliłem, chociaż jeszcze takiej bitwy nigdy nie miałem. Zniszczyliśmy go, mamy 2 kile, jedziemy dalej. Jest IS-3. Zobaczymy, co się tam będzie działo. No i zgarnął już obrażenia, ale to niestety były tylko te. No już tu niestety nie weszło. Więc zostawiłem go w spokoju, pojechałem dalej. Tak, a propos to, żeście nie myśleli, że ten czołg jest taki szybki, bo teraz jest akurat X2, nie? No to jest różnica. Strzeliłem właśnie w T25 przez 2 i udało się, tylko jeden strzał weszedł. Pojechałem na artylerię, która zwie się S51. No i no, może to się udać. Więc jedziemy po nią. Czy zdążymy? Zdążymy. Jest. Pierwszy strzał nie wszedł. Drugi wchodzi. Trzeci wchodzi. No muszę wam powiedzieć, że to będzie nasz trzeci kill. No, strzelił, ale no niestety nie weszło.
Buddy joined your channel.
No i poszło fajnie, dobrze, git. To właśnie był trzeci kill nasz MT-25 i widzieliśmy tam ISA 3, ale zostawiliśmy go w spokoju.
Więc strzelamy w AMX-12T. No i to jest nasz czwarty kill, czwarty i ostatni. I został nam IS-3. Został nam IS-3, IS-3.
Buddy left your channel.
Strzelam w niego i zara go zniszczymy. Nie, jednak nie. No IS-3, co się dzieje? Nie będzie nas. No, nie jest nasz. Bulldog go zdążył zniszczyć. I to jest właśnie wynik tej bitwy. Nie mogłem wam pokazać w tamtym, no bo to była powtórka i nie miałem tego. Więc tak, zarobiliśmy 20 777 srebra, z czego 3000 z czymś poszło na naprawę, czyli 17 baniek. No i to było razy 2, więc aż 2036 expa, więc 1000 to było. Zniszczyliśmy 4 ludzi, zadaliśmy 1726 obrażeń. No i asystów nie mieliśmy, dyktet też nie było. 3 były tylko. <laughs> Więc dzięki za oglądanie, do zobaczenia. Cześć!